Twój ulubiony boys band.
Twój ulubiony boys band na kanale Kulisy Oktagonu.
<laughs> Yo, yo, yo.
Siemanko, ze mną prowadzący Arkadiusz Pan Pawłowski.
Siemaneczko, cześć, witam serdecznie.
Siemaneczko.
Gumiś Bat Show, dobra morda.
Dokładnie tak, dzięki za miłe słowo. I przechodzimy do minionej konferencji przed galą Prime Short MMA. Jak wrażenia po konferencji ze strony prowadzącego, okiem prowadzącego?
Fajnie, bo coś innego. Fajnie, bo coś innego. Uważam, że troszkę tych dymów było, ale tak zdecydowanie bardziej symbolicznie niż nas przyzwyczaiły do tego rzeczy freakowe.
Witam serdecznie, Andrzej Krzyżewski, jesteśmy już po burzliwej konferencji Short Prime MMA, organizator, pomysłodawca i twórca tego projektu, po raz pierwszy z nami.
Troszkę na sportowo, troszkę na freakowo, dla każdego coś miłego.
Porozmawialiśmy wielokrotnie, Andrzej, ale jakbyś dzisiaj podsumował tą konferencję, jak twoim zdaniem, co poszło tak, co nie tak.
Jestem mega ciekaw, ile osób wykorzysta tę szansę, złapie po prostu tego białego króliczka symbolicznego i rzeczywiście zrobi z tego karierę.
No i chyba jesteś zadowolony z liczby oglądających na YouTubie.
Czy sportową, czy właśnie bardziej freakową. No bo mówię, to jest fajne, że są te dwie drogi, nie?
No, z tego, co Paweł powiedział, jak na pierwszą taką konferencję, można powiedzieć, galę, która jest no name'em, to jesteśmy zadowoleni, bo tam było około 8 tysięcy obserwujących na live'ie, więc jest to bardzo dobry wynik jak na pierwszą konferencję.
Możesz pójść, no, to co powiedział w ogóle Paweł Jóźwiak na początku, że jest w ogóle szansa na to, żeby nie tylko zaistnieć w Prime, ale w Fenie, no to jest w ogóle bajka. Jeżeli wiesz, jesteś pewien swoich umiejętności, jesteś pewien, że jesteś kotem, ale masz takie, no wiesz, nie chcę być gościem, który robi jakąś tam pajacerkę i tak dalej, ale umiejętnościami się obronisz, to może być twoja okazja.
Myślę, że ta konferencja była bardzo potrzebna, zastanawiałem się w ogóle, czy robić konferencję, ale jednak jeszcze raz wiem, że warto było zrobić, tym bardziej, że ona przyciągnie widzów na całą galę.
Mega fajna rzecz. No właśnie, mówisz, że troszkę bardziej na sportowo dzisiaj mieliśmy charakter tej konferencji i oceniasz to na plus?
Ta walka też będzie transmitowana na kanale Prime'u, też będzie konferencja jest sytuacji.
Myślisz, że to ma szansę na taki sam odbiór, tak szerokie grono odbiorców?
Czyli nie ma pay-per-view, tak? Nie ma pay-per-view. Korzystają.
Wiesz co, pewnie nie na początku, ale kto wie w perspektywie czasu, bo przede wszystkim no jakby freaki przechodzą bardzo wiele zmian teraz.
Tak uważam, tym bardziej ta jest dla kibiców, jeżeli mieliby ochotę oglądać taką galę, tym bardziej pierwszą, to ta wizja myślę, że będzie doceniana.
No, ja się śmieję, mówię to w każdym wywiadzie, ale też tutaj powiem, że ja moje informacje oczywiście pobieram od najlepszego źródła, czyli od Tańculi i od Szalonego Reportera, więc jeśli wierzyć temu, że są znowu jakieś tam wojenki i tak dalej, że znowu się nie lubią, no to fajnie, że są jakieś tam alternatywy i to też działa tak, że wiesz, że na Prime, który jest bardzo freakowy, on może zyskać na tym, jeżeli pojawią się jakieś elementy, które będą bardziej sportowe.
Jeśli chodzi o samą konferencję, uważam, że była bardzo zbliżona, jeżeli chodzi o organizację do typowo prime'owskiej, więc ja jestem bardzo zadowolony, powiedział to w 100% tak, jak sobie spodziewałem się. Walka wieczoru, czyli ten main event z Jackiem Czajczyńskim, trener się wycofał.
A znowu pewnie działa to w drugą stronę też, że w walkach sportowych, może nie jeżeli chodzi o te dymy, ale bardziej o taką osobowość, o coś takiego, co chwyta ludzi, no to to są zawsze potrzebne rzeczy.
Ja to też rozumiem, nie jego klimat. Uważam, że bardzo ładnie się zachował i tak ostatecznie się wycofał, mamy na niego drugą osobę, ale potwierdzili to jako walka, żeby tutaj znowu niczego się nie mieszać.
No wiesz, ja też zawsze oczywiście będę miał jakiś taki zakrzywiony sposób spojrzenia na to, no bo ja jednak jestem sam osobiście performerem, wiesz, że ja żyję wrestlingiem, wiesz, że to jest mój świat, więc ja zawsze będę
Mhm.
I tak zawalczyli, Jacek wraca jak najbardziej na Fenie, więc i tak to obserwujących i tak dobra walka.
patrzył na osobowość, na charyzmę jako coś bardzo ważnego. No i są ludzie, którzy potrafią być tak samo pewni siebie poza klatką i udowodnić to w klatce umiejętnościami.
Ja Jacka szanuję, powiedział to w bardzo miłych słowach, więc myślę, tutaj nie chciał udziału, chociaż gdzieś tam od początku było to mówione, że tak naprawdę to jest turniej do federacji Freak, ale tak naprawdę czy aż takie bardzo duże dymy, nie powiedziałbym, no, bywają większe i
No są tacy, którzy są mocni w gębie, a niekoniecznie w klatce tak samo, więc uważam, że ten turniej daje szansę zaistnieć jednym i drugim tak naprawdę i to jest fajne, bo możesz rzeczywiście postawić na siebie w kontekście swojej jakiejś tam charyzmy, albo nawet niech będzie, że tego dymienia, albo po prostu tego, że jesteś śmieszny, bo to też nie trzeba dymić. Możesz po prostu być gościem, który porywa
Mhm.
gdzieś tam jakaś uważam która była zachowana na tej konferencji.
tłum po prostu, bo potrafi rozbawić. Na przykład ten gość chyba Mrozik, jeżeli się nie mylę, który opowiedział tę anegdotę o tym, że miał kupić pierścionek, a przewalił to na turniej.
Wiadomo, że trzeba też podspinać, żeby wzbudzać emocje, ale uważam, że to było takie dobre smak.
No, uważam, że to mega urocze.
To nie, to mi umknęło, nie słyszałem tego.
No koleś po prostu powiedział, że miał kupić pierścionek do swojej, ale jednak przeznaczył to na to i ona z nim została, więc jakby faceci, jak macie dobre kobiety, to trzymajcie po prostu, nie puszczajcie Nie mówię, żeby od razu tam w piwnicy zamykać, ale no wiecie, jak jest taka ta jedyna, to będziecie to wiedzieć, będziecie to czuć.
Paweł był tak wybierany, że to nie jest typowo freak fightowy, chociaż każdy może kontrakt z Federacją Freak Fightową, ale ja uważam, że Maja tutaj
No, może też potraktowała to inwestycyjnie, no może wróci z lepszym pierścionkiem z tego turnieju.
No jeśli na przykład wygra, dostanie kontrakt w Prime, tam wiadomo, kraina mlekiem i miodem płynąca, za hajs z freaków baluj, no to kto wie, kto wie, kto wie, być może tak.
No właśnie, mówiłeś o tej charyzmie, mówiłeś o tym, że Paweł Jóźwiak tutaj zachęcił do zaangażowania się, bo nie tylko kontrakt z Prime jest jakby do zgarnięcia. I też na drugim panelu Krystian Pudzianowski mówił właśnie, żeby chłopaki tutaj wykorzystali maksymalnie twoją szansę. Kto twoim zdaniem dziś maksymalnie wykorzystał swoją szansę?
Wiesz co, jest kilka osób, które jakoś tam bardziej uważam zaistniało, czy bardziej to wykorzystało. Myślę, że właśnie takim sympatycznym gościem okazał się na pewno ten Mrozik. Myślę, że Freak Boy to jest, kurczę, no to jest człowiek stworzony do tego świata, bo z jednej strony wydaje mi się, że jest pozytywnym takim wariacikiem, z drugiej strony potrafi wokół siebie zrobić szum. No i jakby mówię, to nie każdemu to się musi oczywiście podobać, to nie każdego musi być stylistyka, wiadomo, ale jest to coś innego, jest to coś fajnego i uważam, że przede wszystkim jest to coś, co się wyróżnia z tłumu.
Jak na przykład Azji pojawił się kiedyś w Prime, tak, i w ciągu roku demolował całe friki i dosłownie i pod każdym względem medialnym. Generalnie tutaj jakby ciężko wyłonić faworyta, bo z takiego pamiętamy na pierwszej konferencji, jak miał turnieju,
A zarazem nie uważam tego za taką patologię takiej, wiesz, czystej wody,
Mhm.
ja mówił, że tylko trenuje
cwelu konfidencie, czy siono.
No. Tak, nic nie latało dzisiaj, elementy wyposażenia studia pozostały na miejscu do końca.
Tak, no i jeszcze i uważam, że ten fajny był ten właśnie ziomek ze Szczecina.
Było tych zawodów, które były spokojnie i ciche, a tak też uważam, że trzeba się też bać, bo
Oczywiście pozdrawiam Szczecin, pozdrawiam Dawid Panczersenko, mój człowiek nietykalni,
Pozdrawiamy.
nie pokazują tego na taki turniej, więc to a jak też wybudowanie.
dzisiaj, jutro, zawsze. I też fajnie właśnie, <laughs> jak taki, powiedziałbym, że prosty chłopina na zasadzie, ja to muszę wszystkim powyjaśniać. <laughs> Wszedł typowi w nogi, tamten drugi mówi, zrobię ci dziecko w tej walce, a oni walczą w stójce, jak on ma, nieważne,
Więc wiadomo, że show tutaj tworzy swoją markę, bo
<laughs>
jakby dużo, dużo fajnych elementów.
dużo też zakładał się na różne tematy, ale faworyta bym nie wybierał w tym, co najgłośniejsi, chociaż wiadomo, że Freak Boy ma dużo predyspozycje
Ogólnie też jakby mam wrażenie, że publiczność była taka dosyć pozytywnie nastawiona. Ja tam wiadomo, że lubię swoim cringe'owym żartem jednym, drugim, 52 rzucić i też ogólnie odbiór tych <laughs> moich żartów był dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo pozytywny, więc ja jestem zadowolony.
turniej, ale tak jak mówiłem, wystarczy tak czekać spokojna osoba może zrobić taki
No, byłem na chwilę tam na publiczności u was i faktycznie była taka trochę interakcja. Przez chwilę się poczułem jak na twojej gali Prime Time Wrestling. Tam się coś dzieje, tu publiczność dokazuje, dopowiada, odpowiada na twoje pytania.
Tak. Tak, tutaj stand-up Pawłowskiego, tak.
Mieliśmy kilku dodatkowych uczestników, tak? <laughs> Dokładnie. A powiedz mi tak, zestawienie jakieś takie, czy widzisz tutaj już jakieś fajne zestawienia, jakiś matchmaking, kogo by tu z kim sparować, żeby to fajne show dało?
Wiesz co, no, ja mam ogromne zaufanie do Andrzeja, nie tylko dlatego, że on tutaj stoi obok i właśnie w tym momencie słucha, ale ja mam <laughs> ogromne zaufanie do Andrzeja. Ja wiem, że on dobrze zrobi, on wymyśli dobry matchmaking. I <laughs>
Dwa wywiady w tym samym czasie, tak.
Czyli rozumiem, że nie zamykacie drzwi przed tymi ludźmi, którzy wywołają emocje i zabawą kibicom, powiedzmy, niekoniecznie muszą wygrać,
Ale nie, rzeczywiście jest tak, że mam zaufanie do tego, co Andrzej sobie wymyślił, bo sam jakby turniej jest jego
Dobra,
tak?
pomysłem i wydaje mi się, że zrobią to bardzo fajnie.
już tak, wróciłem temat do tego, co chciałem powiedzieć.
I na pewno ważnym aspektem jest waga, więc na pewno no nie chcemy robić takich slugfestów, mismatchy takich totalnych na zasadzie, znaczy mówię nie chcemy, ale mówię nie chcemy jako federacja, myślę, że nie chcą robić takich
Generalnie jest tak, że nie wiem, co chodzi o to, że
Emocje czy sport, czy powiedzmy
rzeczy typu 70 kilo, 100 kilo, to oczywiście też ma miejsce, ale wydaje mi się, że to jest właśnie bardzo, bardzo, bardzo freakowe, a w tym turnieju to jednak chodzi o to, żeby była pewna konfrontacja osób, które przychodzą, no wiadomo, oni i tak się od siebie bardzo różnią, różnią się doświadczeniem, różnią się tym, tamtym, owamtym, ale myślę, że nie ma sensu jeszcze kolejnej takiego kontrastu tutaj wkładać, więc na pewno to jest to.
dobra, już wiem. Paweł Jóźwiak sam powiedział na początku, Paweł Jóźwiak sam powiedział na początku, że on da się współtwórcą Fenu i Prime'u. Fen jest typowo sportowy, Prime jest typowo freak. Więc jeżeli znajdziemy fajnego chłopaka, który ma charyzmę i będzie bardzo chciał sportowo, to sam Paweł powiedział, że może go wciągnąć do Fenu.
Były też takie zestawienia, gdzie już tam coś zaiskrzyło pomiędzy tymi zawodnikami.
Jeżeli jest ktoś, kto bardziej widzi się we freakach, zostanie wciągnięty do Fenu.
Na ile to się przełoży na ustawienie, ciężko powiedzieć.
Tak jak sam Paweł powiedział, nie tylko wygrany może wygrać, ale też osoba, która będzie miała wysoką charyzmę, to coś.
No, wiemy też, że tutaj mamy całą ekipę, między innymi sędzia Piotr Michalak, który też jest no, tutaj bardzo prominentną postacią.
Ciężko powiedzieć, czy to jest tak naprawdę umiejętność pokazania się pod dobrym względem walki, czy umiejętność pokazania się pod względem charakteru.
I myślę, że też to będzie ułożone w taki sposób, żeby to było jak najsensowniejsze, bo wiadomo, że później no to już jest kwestia tego, jak kto sobie poradzi, jak to daleko zajdzie, kto będzie miał umiejętności, kto będzie miał charakter, wiadomo.
To musi być to coś i wszystko to wychodzi. Po prostu jest to coś i jak zawodnik wyciąga, ma jakiś to taką energię, że widać, że przyciąga kibiców, dużo osób na niego jakby chciało zobaczyć kolejną walkę i dlatego takie osoby też mogą być pierwszą do mojego turnieju, mojego, ale i też do walki w Prime.
No a tak naprawdę to pierwsze ustawienie, no to te pierwsze zestawienia są bardzo ważne, no bo to też decyduje o tym, że ktoś może w cudzysłowie fartem mieć łatwiejszą drogę do na przykład finału, czy tam półfinału, no a ktoś może być mega kotem, ale dostać na przykład zwycięzcę całego turnieju w pierwszej walce
Mhm.
Fajny pomysł, bo też jakby to powiedzieć, jest takie powiedzenie gdzieś jednego z prezydentów USA, chyba Kennedy'ego, powiedział, freak fight to prawdziwy
i polec, więc no to jest jakby też piękno, urok i zarazem niebezpieczeństwo tych turniejów, że tak naprawdę nigdy nie wiesz, co się wydarzy, jak to było w Forrestie Gumpie. Life is like a box of chocolates.
Tak.
Nigdy nie wiadomo, co dostaniesz.
Solidarny
Dokładnie. No rozmawiałem
Z Forrestem Gumpem?
z Andrzejem Czyżewskim <laughs> i no właśnie tak mi to wytłumaczył, że te pierwsze zestawienia postarają się zrobić tak, żeby nie stworzyć całkowitej deklasacji między zawodnikami, jednakże no fakt,
Żeby było chociaż pozornie ten taki...
Ale może,
równy start.
Tak.
mówię,
Tak, pozornie równy start, a potem faktycznie będzie to tak naprawdę turniej wagi open, nie?
3,5 tysiąca wciągnięć, jechać więcej.
Do tam 100 kilo, tak? No bo to jest to jakby jedyny ten wyznacznik, tak?
Rękawice, koszulki, przygotowania, koszulki, sama oprawa, światła.
Że jakby no zawodnicy zostali zapoznani z tym, że do 100 kilo mogą się zgłaszać, czyli jak ktoś się czuje pewny przy wadze 55 kilo, to oczywiście zapraszamy, ale...
Nie jakby powiedział. Dużą jakby też tutaj część składowej
A z drugiej strony zobacz, że ponownie tutaj właśnie działa ta magia tego świata freakowego, że tak naprawdę możesz przyjść, możesz dostać łomot w pierwszej walce, a i tak możesz zostać zapamiętany lub mogą ci ludzie polubić, pokochać i możesz się skończyć to jakimś kontraktem, nie?
na tą galę ma sprzedaż biletów. Też, jak wcześniej powiedziałem, nie mamy pay-per-view, więc z tego też nie zarobimy. Sponsorów też nie mamy takich, powiedzmy, drobnych, ale jakby
To jest właśnie to, że to nie jest UFC, że wiesz, przegrywasz trzecią walkę,
Mhm.
wiedzieliśmy, że gdzieś ta pierwsza gala musi być taka, jaka jest i rozumiemy to.
to dziękujemy, bez względu na to, jak jesteś mocnym nazwiskiem, jesteś wycięty, tylko wiesz, możesz przegrywać każdą jedną walkę, a wciąż być bukowany i wciąż być bukowany wysoko na karcie, wiadomo o
Zrobiliśmy przeprawę przez freaki, też niewiele jakby składowych się znalazło takich, gdzie
Tak, no kilku
co chodzi.
też
takich zawodników historia freak fightowa zna, znała. Ale tak, no to jest właśnie jakby też no, obraz freak fightów, że tutaj chodzi o show, o te panele, co się dzieje dookoła. Walka, wiadomo, no w walce najważniejsze, żeby nie odpuszczali, żeby oddali po prostu tym programom. A jeszcze chciałem właśnie zapytać o ten format turnieju Open, bo to jest właśnie fajne, to jest taki trochę powrót do dawnych freak fightów, bo moim zdaniem z czasem właśnie freak fighty nabrały takiego obrazu, że muszą być te kategorie wagowe, a mi się właśnie początki freak fightów kojarzą z tym, że po prostu ktoś się z kim pokłócił, to nieważne ile ważysz, tak? Musimy przełożyć tą złą krew na oktagon.
No wiesz, to tak naprawdę widzisz, no i tu bardziej chodzi o to, jeżeli chodzi o konflikty, no to konflikty rozwiązują się bardziej w freakach, bo jakby no jeżeli chodzi o sporty walki, no to tam chodzi o to, kto jest lepszy, tam się aż tak bardzo nie patrzy, wiesz, może być najlepszym przyjacielem, po prostu chodzi o to, kto jest lepszy, kto jest jakby lepszym wojownikiem, nie? Ale nie ukrywam, że ja patrzę bardzo z ogromną nostalgią, sentymentem i ja pięknie wspominam właśnie te pierwsze walki w UFC, gdzie, wiesz, wychodził Sumita z karateką i oni w tych swoich strojach, bo to było rewelacyjne, no, jak Royce Gracie rozkładał każdego, ponieważ nikt nie potrafił się bronić przed Brazilian Jiu-Jitsu.
No właśnie. Mhm.
I to było niesamowite, że koleś po prostu, który wiesz, tam zabijaki, po prostu widzisz, że tam wiesz, jakby ich sterydy mają własne sterydy po prostu, <laughs> a są składani przez gościa, który jest od nich niższy o głowę, bo po prostu on ich tutaj pry, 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 składa i wiesz, to była piękna rzecz, no ja bardzo dobrze to wspominam i też był w tym pewien taki urok też, no właśnie, wiesz, często to jest tak, że jak coś się staje takie już piękne, wpompowane pieniądze, takie ugładzone, to traci to pewną taką moc i ja na przykład no, jestem turbofanem oczywiście sportu walki, ale nie ukrywam, że jak właśnie myślę o takich nazwiskach właśnie typu Ken Shamrock, myślę o tych starych, dobrych czasach, to ja mam takie: Jezus Maria, kiedyś to było, nie?
<laughs> Mhm.
Ale może to już po prostu kwestia, że jestem starym boomerem i wiesz, i kiedyś to było, a teraz to już nie ma, nie?
Wiesz, że coś kiedyś mieliśmy walki rycerzy na frikach, nie?
Oj tak, o, to dopiero, to o takie friki nic nie robiłem.
<laughs> Dobra, i tym humorystycznym akcentem dzięki i widzimy się przy kolejnym programie. Czy już gali? Będzie program? Będzie gala?
Będzie gala 22 czerwca, ale ja też zapraszam 28 ciebie i twoją piękną na ptw.
28 czerwca?
28 czerwca, no.
PTW? Widzowie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco.
Bądźcie, bądźcie, bądźcie.
Widzimy się.
Będzie, w ogóle mogę ci to powiedzieć, bo to jeszcze nie jest nigdzie ogłoszone, więc pewnie jak go wrzucisz, to będzie pierwszy.
O.
Będzie zajebisty, nie mogę powiedzieć ilu, ale dużo osobowy Rumble, czyli będzie kilkunastu zawodników w jednej walce.
Aha. Mhm.
Będzie gruba akcja, to jest jeszcze nigdzie nie ogłoszone, także widzicie.
Dobra, że subskrybujcie, tu się wyświetla subskrypcja, trzeba to kliknąć. Dobra, to widzimy się następnym razem.
Wpadajcie. Ejo.